Siemano, witam cię człowieku, dziś na kanale znowu sparring z piątą ligą, tym razem Sparta Szamotuły. I choć nie jest ich 300, to i tak będzie ciekawie. A my, cóż, znów podzieleni na dwa zespoły. Jedna jedenastka zagra w tym spotkaniu, a druga z LZS Cielczą w Jarocinie 5 godzin później. Wynik zobaczycie na końcu. Dobrego oglądania.
Dawaj.
Tak, to jest to, to jest to.
Pokażesz ten futbol.
Tego się nie zapomina.
Pokaż, czego nie umiesz.
Tego się nie zapomina, wiesz?
W ogóle Kamiluś, na dzień dobry byś mógł się przywitać coś ten.
Cześć.
No, dzień dobry panu.
Cześć, kamera.
Co prawda nie jestem oficjalnie twoim przełożonym, a jednak trochę jestem. Masz polecenie służbowe. Kopnij no dla widza w poprzeczkę, bo ja nie umiem.
Stąd nie da rady.
Stąd nie, no bliżej podejdziemy.
Nie, nie dokopnę, nie dokopnę. Ja pierdolę, już mi gumek zaleciał.
To już ci gumek naleciało, butów nie wziął, wszystko, żeby się tego wytłumaczyć.
Siema, siema.
Jesteś prawo czy lewonożny, żeby nie było, że potem zmienisz wersję.
Uff, ja jestem wszystko, nie? Ja jestem wszystko.
Aha, no dobra.
Dobra, od razu pierwsza.
No, prawie. Polizała.
No.
Druga polizała, no blisko. No.
Trener mi nie dodał na ten.
Ty właśnie, słyszałem, że go odpaliliśmy z B-klasy nawet. Jeszcze nie zagrał, już go odpaliliśmy, nie?
Nie, nie.
Nie? Nie?
Kurde, po takim meczu jak zagrał, to gdzie tu odpalać, nie? Będzie chodził tam.
No. Piąty wchodzący.
Zbierać? Masz, masz.
<laughs>
Możesz tutaj polecieć.
Widziałeś, dostałeś robotę. I cyk, nie zasłoniej! Uuu!
Przynosi szczęście, czy co?
Nie, jak ja dotykam, to nie wpada.
No nie dotykaj.
Okej.
Który, lewy czy prawa?
Okay. Dotknę. Daj mu na lewo. Pod piłkę wchodzi, nie? Aha. Taki krok już masz swoje, jak tak podchodzisz, tak cały czas podobnie, nie?
Mam, no.
Żeby była powtarzalność. No. No gdzieś w to miejsce git, ale...
Jak coś, to się wespnę jakoś.
Ty to z miejsca się sięgniesz tam na dach.
W sumie <laughs> dwie tyczki.
No mamy dwie tyczki, nie? Więc
Okej, panowie, dzisiaj jest wszystko, żeby piłka cieszyła, żeby sprawiała przyjemność. Słoneczko, zdrowie. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś nie miał dzisiaj chęci podpowiadać dużo, zasuwać i wszystko jest w waszych nogach. I pamiętajcie o założeniu oczywiście, czyli 21 minut ćwiczymy niski pressing.
grajmy panowie odpowiedzialnie, podpowiadajmy sobie, bo to jest podstawa. Dawać pany.
Kto wygra mecz?
Na mecz w Szamotułach do dyspozycji mamy tych oto zawodników. W bramce z numerem 12 Owczarzak, dalej 87 Przybyłek, 5 Brudniewicz, 2 Bakalarz, 13 Wyderkiewicz, 9 Pajkert, 8 Gniewowski, 7 Leporowski, 11 Michalak, 24 Turguła i 26 Kłosowski. Na ławeczce grzecznie czekają numer 14 Wawrowski, 77 Główczewski, 19 Pacyna i 99 Rudoł.
Oho. Mhm. Piąta, piąta. Jej, nie. Okej. Kurwa! Dobrze.
Krzycz na tej bramce.
Na niego nie ma za szybko. Ajajaj. Uj, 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 uj.
W kosmos. Ole tej. No my dwóch influencerów na kanale. Do jednego, żem napisał, to teraz widzicie, co odpowiedział. Do drugiego napisałem, też wam coś pokażę. No to mamy trzeciego zapasowego, tylko jest jeden problem. Nikt go nie zna. <laughs> Ale nie no, pokażę twój kanał, może ktoś kliknie, będziesz mieć tych trzech subskrybentów więcej.
Tomasz Gawel, Tomasz Gawel, witam serdecznie. Tutaj, tutaj jest, tutaj, tu, tu, tu.
O. Nie, no tak, wam cały oglądają.
Nie, nie, tu.
<laughs>
<laughs> Ty to montujesz?
Dobra, Kamilek, nie wymyślaj. A ty, drogi widzu, zerknij proszę na kanały tego chrabąszcza i kliknij suba. Niech ma.
Ty. Ej, ty go, bo go jaszcząb porwie. Ty Spartus jesteś.
No, Spartakus. No, ja 11 lat tu grałem.
No. No kurwa. Od dzieciaka sam, w sensie od jakichś trampkarzy, tak? Czy...
Jak miałem 7 lat, na pierwszy trening poszedłem.
Aha, czyli tak typowo od spodu zaczynałeś. No fajnie.
A ja pewnego dnia do mamy przychodzę, mama potrzebuje 30 zł, mama na co?
Na składki.
Na składki.
<laughs>
Ale gdzie? No bo gram w Szamotułach.
Aha, no fajnie.
Musisz się przestawić.
No ja bym mógł prosić. Najlepiej tą zaspę weź przestaw, bo mi tu, ci powiem, lipa trochę, nie? Jak ktoś sobie posypał ścieżkę, nie? Tylko mu się trochę za bardzo wyjechało, człowieku. Ty, no jakiś żbik. A czemu po boisku biega? A pojawił się linię.
Bo on w lidze ma, jak biegnie, to jest tak.
<laughs> To daleko. Do przemyśla.
To ma 7.
O kurwa. Jest kitowiec. Tak? Za nogę?
Tak, no ten go Kosa go wyprzedził, już miał z kontratakiem, a ten go chycił i przerwał atak, kontratak.
Aha. To nie widziałem aż tego. Okej, no to niesportowe jest, nie?
No, niesportowe.
Typowo. O kurwa.
Jest piękna pogoda. Chrystusie, jaka jest piękna pogoda.
Piękna
No ja ci mówię, ja się ubrałem kurwa, na jakiś Armagedon, chłopie, a tu przyjemnie jest.
Że nie ma sparingu
Przyjemnie.
Przyjemnie.
B-klasy.
No co? A że nie masz po niego... <laughs> O, musimy...
Bo bym sobie pobiegał.
No ja też bym sobie pograł.
Ty coś lecisz ostatnio, jak Zorro w ostatnim odcinku.
Jak mam lecieć? Zaraz ty zostaniesz nabity na...
Na pal.
Tak? Pamiętaj, że to jest moje miasto.
Pamiętaj, że to jest moje boisko, ja tu 11 lat spędziłem.
Ty jedyne co masz z tego, to skarpety ci zostały.
Oho. Nie, co ty? Na drabinie bym musiał kurwa nie pójść. Ale ten, Bakuś i tak by doleciał. Oj. Oj. Ajaj.
Powinien łapać. Ta, nie była ciężka do złapania.
Zobaczcie raz jeszcze, jak wcisnęli nam pigułę na 0-1. Nie ma dziś trenera bramkarzy, to zapytam Żegla, co tam poszło nie tak.
Nie no, przy rożnym jak zbijasz w środek, to jest lipa zazwyczaj, nie?
Mhm.
Że jak ten albo musisz złapać, albo leci mocno na bok, to zbijasz do narożników, nie?
Nawet swój może złap. Aha. On to nawet swój może przypadkiem ci wbić, nie?
No. Na razie słabo to wygląda. My źle funkcjonujemy bardzo.
Tak?
O, no w ofensywie źle wyglądamy przy rozegraniu gry.
Mhm. Dyspozycja. Aha.
Wolno, nie mamy pomysłu ze środka, nie gubimy przeciwników. Że jest takie granie,
Mhm.
Brakuje tu na
jak mamy gdzieś wyżej, to już się to gubi, nie?
Oj. No. No dobrze, był ktoś chociaż, żeby przeciąć tam.
Cofaj, cofaj, Dawidek!
Mm.
Hop, za niego Tobi, na środek obrony.
Sanki? Zima jest, to na sankach się można przejechać. Łe, chłeb.
Brawo za akcję!
Ale bym se pograł, chłopie. Jeszcze na Orliku. Ja nienawidzę grać na trawie, nie? Takie właśnie orlikowa najlepsza, chuj. Uj.
Wszystko super, ale te gumki.
No chuj gumkami. To jestem w stanie przeżyć. Uj! Kur... A nie ma miękkiej gry, to jakby wiesz, to piłka powiedziała ała, nie on. Ej, olej to nawet by nie mrugnął, nie? O wiesz, dostaw mordę, ale jest zadanie do wykonania, nie?
Tak. Nawet nic, nie?
Nie, to jest żołnierz.
A to na bank trochę bolało, bo to strzał w szczenę.
No, Rachel. No. No ale dobrze, że w końcu pooglądasz z tego, z ławki tej, <laughs> jak to wygląda. A wiesz, ile razy to z ławki tak wygląda, że już mogłeś strzelać, już mogłeś strzelać, już mogłeś strzelać,
Brawo, brawo!
No tak.
ale jak jesteś sam, to tam, to wiesz, jak to jest, nie?
Ja też tak samo nie strzelam tam.
Wtedy, nie? To jakby masz takie, to jeszcze nie jest dobrze, to ja się poprawię.
Zaczynam tam wpierać od razu do bramki.
A to jeszcze, wiesz, poczekam na dwóch, trzech, najpierw ich okiwam, potem strzelę. <laughs> No 5 metrów do przodu, nie? Daj mu. No i rok. W ogóle
Dobry moment Lepo przerzucił teraz, bo było właśnie pach, pach, mała gra, hop. I on miał trochę miejsca, w dobrej pozycji był, żeby rzucić taką piłkę.
mamy tego jełopka zgłoszonego?
No nie, dopiero, a wypisał deklarację? Jeszcze nie wypisał, bo go na treningu nie było.
No. Ty, deklarację proszę mi wypisać, bo wiesz, pierwszy mecz z Wiarą Lecha, jak chcecie zobaczyć, jak cię tam będą trzeć jak chrzan, kurwa.
Lecimy, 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 lecimy. Pewnie dalej.
A wiesz, kiedy on był na treningu? Ostatni raz na tym pierwszym meczu. I później raz na treningu i chyba koniec, nie?
No to odpalony z B-klasy już.
3-2. Ale było akurat do tego.
Jeszcze deklaracji nie podpisał, że odpalony.
Mhm, już mieliśmy takich 10. Kurwa.
Choćbym się wściekł, o spalonym mowy być nie może. Siedemnastka wjechał nam w pole karne na rowerze i sprawia, że Dominik po raz drugi musi wyjąć piłkę z siatki. Ostatnio dość często ćwiczy ten manewr.
Wiara Lecha jest rozjechana. Hat-trick.
Chyba nie widziałeś, jak oni grają.
Chyba nie widziałeś, jak ja gram.
No właśnie widziałem. <laughs> Tego przez to, że widziałem.
Brzuch mi przeszkadzał, już nie ma.
Gdzieś go zostawił.
Rzuciłem, Łąkowi dałem.
To ja też zrzucę.
Potrzebujesz też?
No, zostawić gdzieś.
Ciężka praca.
Kurwa, to nie chcę.
Ale ci powiem, że jak tak się siedzi przed tym kompem, to łatwo sobie pierdolić takie parę kilo, nie?
Dupa rośnie po cichu.
Dupa rośnie po cichu?
Dupa rośnie po cichu. Uj. Co on, kurwa, mówi? Ty no. Niepotrzebne to. Dzisiaj. Ja w ich wieku też będzie 10 lat starszy, nie? Wtargnięcie na boisko. Jakiś śmieć biega po boisku. No w sumie ma do wyboru teraz, nie? W końcu nasza linia obrony ma więcej niż 1,50 m średnio wzrostu, nie? Oj. No. Ty, ale tam te hałdy tych gumek. Ty jak na Śląsku.
Jakby węgiel.
No, jak na Śląsku. Ach, no i właśnie na raz wjechał.
Jazda!
Nie no, przecież u nas jest. Nie ja. Bramer w końcu mo coś, mo coś. Dobra. Oj, oj. O!
Dojdziesz, dojdziesz, dojdziesz!
Wolałbym, żeby dobiegł, ale może i dojść. Oj, no i dobrze.
Ile? Długość palucha.
Ale tego sztywnego. Cyk. Ała!
No kurwa, dzięki.
Macie. <laughs> Przyzwyczajenia jest taki już, Co?
Patrz, zobacz to, jak...
No.
No weź go dotknij.
Ja pierdolę, nie.
Nie, kurwa.
Trener, weź nam go odpal. On nam to każe dotykać, coś tam. No. Co się z walizy śmiejecie? Co jest, kurde?
Ja ugadujemy, kogo nie ma.
Co to tak? No, a to tak zawsze jest, nie? Że kogoś nie ma, to ma dupę obrobioną.
Tak. Oj.
Siedzi w chacie go Jury.
No.
Kurwa, mnie pół roku teraz nie było, to co tam się działo, kurwa?
O, chłopie.
Tam ale było.
No, było.
Ściany spuchły, kurwa, w szatni.
No.
Ale Seba zrobił, nie widziałem.
Nie. A tam mnie te pięteczki nie jarają. Więcej strat jest niż...
Zostań lepo za niego.
Aha, nie no, dzięki, no.
Pobiegł, zapomniał k***a piłki. No.
Często bramki się traci typowo błędami, czyli złe przykrycie przy rożnym, złe zbicie bramkarza, gol.
Mhm. Mhm.
Drugo, my mamy rożny i oni z kontrataku, bo źle przykryliśmy, źle zachowanie z tyłu.
Mhm.
I pojedyncze złe zachowania często tracą bramki, nie?
Będzie czy nie będzie teraz?
Będzie, bramka musi być. Bakuś strzela.
Ja mówię, że nasi w drugiej połowie strzeli.
Bakuś z głowę.
Okej.
1-2.
Jej. No i Bakuś, no i masz k***a, wóz drabiniasty. <laughs> Dobrze, dobrze. Kto postawił? Bakuś.
Tu...
No.
Ale bramkarza piłka ewidentnie.
Piłka może i była bramkarza, tylko najpierw musiałby ją sprzątnąć Bakusiowi prosto sprzed nosa. Kamilek, +1 dla ciebie za wyczarowanie bramki.
Tu blondyna. Wybierz co. Matka szyba, ojciec szklosz, nie?
Tego, bagno.
No, <laughs> my tu tego. Uj, ole się k***wa wyłożył. Uniwersytet Artystyczny jest w Poznaniu, proszę ja ciebie, nie w Szamotułach. A gdzieś było, teraz Marciniak dał, nie? Drugie żółtko za symulkę, nie? No i kurwa.
Temu w Milanie. W Milanie, no.
Nie opłaca, no nie uczył się, to został.
Dzisiaj sędziuję pierwszą ligę, nie? 53 tysiące ludzi na meczu.
Dla Marciniaka.
Co?
Dla Marciniaka. Oj! No i finał! Krasnocha jakby wyjaśnia chłopie i nie ma tematu. O Muściną pokażę, jak się jeszcze o poprzeczkę, okej?
W tych butach.
Zrobisz to, ty tam czujesz. No, <laughs> no ale o czym tu gadamy w ogóle? Nie było co zbierać w ogóle. Ty się nie nadajesz, żeby podawać piłki. O, <laughs> o mój, kochanie, ty musisz mnie pokazać, jak takie rzeczy się robi, bo...
Lekko.
Dawaj, Luju! O jest! Ostatnia próba, jak nie, to płacicie mi stówę, dobra.
Po 5 dych.
Jej! No i masz, kurwa. <laughs> Wyciągaj.
Bratobójczy po prostu pojedynek, tak?
Tak?
Tomasz z Maciejem, tak jak w zeszłym odcinku był, wiesz, też
No,
Idź na bramkę.
bratobójczy.
no.
Po jednym karnym, słuchajcie, kto dzisiaj obiad gotuje?
A tu...
Nikt, jadę na kebaba.
<laughs> No kebaba i chuj.
Kto stawia kepsa dzisiaj?
Pamiętaj, że się znacie, po znajomości mu nie za... Wyciągnął.
Ja nie mam pieniędzy. One Casino, najlepsza gra na telefon i nie tylko.
O!
Polecam.
Do tego jeszcze sandałki na wiosnę i kur...
Ej, Seba tam se ćwiczył. Z tamtej strony to se może strzelić w końcu.
No.
Ej, jeszcze jeden Bakuś, zostań!
Bakuś tam się wpierdala.
No. Między wódkę a zakąskę.
No i co?
Patrz, Bakuś mu jeszcze pobiegł tam na środek.
<laughs>
A Sowa powinien poczekać jeszcze na niego. Chyba że taki plan było. Może Bakuś miał taki plan.
Że tak chciał jej zrobić, tak?
Tak, tak, że niby tam stoi i wbiega.
Tak chce na konia wbiec, no.
Może być, Bakuś mógł mieć taki pomysł. <laughs>
Aha, aha. Brakuje, żeby mu jeszcze nacharał na plecy, nie? I potem przybiegł za nim i tak mu wklepał ją jeszcze. <laughs> Dajesz mu sapę na plecy, przybijasz i jest może iść do domu już.
Teraz lepiej to wygląda, nie?
Mm. Co im powiedziałeś?
No co? No jazda z kurami, nie?
Przed drugą połówką? Aha, no, <laughs> z kurami. Okej.
Nie, nie. Założenia były na pierwsze 25 minut. Wtedy co straciliśmy dwie bramki.
Okej, dobra. Aha.
Ale teoretycznie po dwóch stałych fragmentach. Jeden dla nas, jeden dla nich, nie? No mecz stałych fragmentów głównie.
No. Tak się kurwa stoi blisko tej kropki. Karne, bo se piątki przybijają. No nie mamy nagana. Kurwa, nie ma komu bronić.
<laughs> Właśnie.
<laughs> Kurwa.
Nagan wszystkie na razie obronił sparingu.
No, 2 na 2 na razie ma, nie? I to takie jedna ala Szczęsny łapeczka, nie?
No, ładna. Ta, ładna, no.
Zostawiona. Daj spokój.
Jak widać na załączonym obrazku, Wyderka postanowił połamać giry przeciwnikowi. No cóż, nie wyszło, dlatego skończyło się tylko na karnym. A co tak naprawdę powinien zrobić w tej sytuacji? Że glupowiec, no.
No puszczasz gościa, może wiesz, z akcji jeszcze schodzi środkowy, może nie trafi, a karny, no to już ze stojącej piłki nie chcesz karnego.
Mhm. Uj. Uj.
A, już sam lepo.
Co tam się zadziało?
Mógł sam już. Plecy idą?
Aj, aj. Mają.
Ale lepo to się odbił.
Uj, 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 uj.
Blisko, blisko wydra nie możesz.
Z łapką grał, ale już odpuścił. No.
Wypchnij go!
Zaraz wejdzie pacyna, to zobaczysz, jak jakoś skoczy. Uuu.
Aj, dobry pomysł, żeby obrócić tą.
Mhm. Oj. Nie ma. Widzę, że ogólnie mocno tam z tej strony na nim polegają. Oj. Dawaj, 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 kosa. On jest szybki.
Wydra! Woj sobie kogoś, jak nie umiesz sobie poradzić z gościem. Bo cały syf się robi tutaj. I do środka teraz. Bo teraz jak ci wrzuci, to znowu nie zdążysz.
Kosa, taki wielki chłop. Widziałeś, jak on szybki?
Widziałem, widziałem.
Nie? Masakra. Patrz, nic. Sebuś dupcią odbił.
Ej, ale z tego różnego, co przewidziałem?
A weź no przewidź coś jeszcze. Co tam przewidziałeś?
Dzisiaj ten zawodnik będzie jadł kebab.
Mhm.
Nasza piła będzie.
Ojej. Ojej. Patrz, patrz. Po ile narodu. I pacyna. Siema.
Siema.
Wziąłeś ze sobą te? Nie za skrońce, te tasiemce są? Są. <laughs> Ej, patrz, schodzi 300 kilo, wchodzi 15, nie? Dzięki.
Kinie najcięższe tam.
No. Ty też schodzisz? Kolejny.
No tak, nie wiem.
Oj, oj.
Uwaga, mówię. Bakuś z główki.
<laughs> Ale to jest za łatwo, ej, halo. A coś nowego?
Bakuś z przewrotki.
O.
Jakby to siadło, to dacie te rękawiczki? Te co losują?
Tobie? Ja ci mogę dać te moje skórki takie skórzane.
Minimal wear?
One, nie, besy to są. <laughs> Ojeju. Na pewno przewrotę? Ze stojącej piłki przewrotkę ciężko będzie zrobić. Oho. Nie. Michał, taki zmęczony jesteś, biegałeś? Nie? Tak? Nie widziałem. O chuj. O. O. Ty, ale serio, zrób tą deklarację.
Jak to wypełnić? Ja nie umiem pisać.
Jest. Oj. Oj. Nie, dzięki. O! Ja już myślałem, że on się po prostu wygonił do sklepu, pobiegł chłopie, nie? Po piwo.
Cześć.
On jeszcze wsadził, nie?
To ja.
Co, to ty? O kurwa.
Co się stało?
No tu nie stój, bo to już wyślizgane jest. Ja już szedłem stamtąd.
Musisz ten, zacumować.
Dobra, to my też zacumujmy i zobaczmy powtórkę kolejnej bramki do dupy. Jedenastka w naszym polu karnym miał tyle miejsca, że lekko mógłby rozłożyć namiot. Cóż, kolejna cenna nauczka i sytuacja do analizy w szatni.
Mhm. Ja pierdolę. Jadą to samo, mogę? <laughs> Nie, dobra, ja bym bardziej zjebał. Ja bym bardziej.
Zjebał mi kupon.
Zjebał ci kupon. <clears throat>
Rożne mi weszły i ten, i że Omek nie zagra. Dwa zdarzenia mam.
Narożne łatwo. O, pacyna! Pacyna! <laughs>
No tego to się nikt nie spodziewał. Pacynka po odbiorze piłki przez Leperka zamiast uciec spanikował i zaczął biec z nią do bramki przeciwnika. Następnie wykopał ją przed siebie, a że akurat tam stała bramka, no piękny zbieg okoliczności. Oby w B-klasie się tak nie mylił, bo jeszcze przypadkiem awansujemy.
Dobra, ja wam teraz powiem, ja obstawiłem na pacynkę, że wiedzie. Jestem zarobiony. Wiesz, jaki kurs był? Udziałem w firmie zostanę.
Oho! Nie.
Musisz wołać Wawrosia do środka wtedy. A ty jesteś z obroną.
Znaczy, powinien operować, ale zostawił to, nie? Tak jak było i...
Aha.
Okej.
I co, i rozumiem, że się miały więzadła domyślić, gdzie mają się przykleić, tak? Same. Tak by mapę narysował i...
Tylko mi wyczyścił kolano, nie?
Co ty gadasz?
I kolanie drugie łękotki poszły.
Więzadła. A, łękotki.
Co ty gadasz?
Prawej.
Czyli masz dwie wycięte łękotki.
FC kontuzja.
No tu w lewej już nie mam nic, tylko więzadła, a w prawej mam poskracane łękotki, nie? I potem za trzecim razem to w Radomi zerwałem.
A to skleili ci i działał? Bo mi skleili łękotkę i znowu i teraz mam pękniętą 2 lata i tak się zbieram, żeby zrobić.
Ja miałem jedną...
Bo implanty do sportu nie, nie? Implanty tej łękotki.
I ogólnie mówili, żebym sobie kwas ten hialuronowy, no wstrzyknął, ale jak zacząłem jaką igłą, to odmówiłem wizytę, nie?
Hialuronowe, no. Czemu?
Gościu do mnie powiedział, żebym sobie zaczął na YouTubie, jak to wygląda.
No boli w chuj. Boli w chuj, no.
Ale muszę pomyśleć nad tym. Nie było to.
Oho, zniszczył go. I na lewą. I cyk. Kira, pacyna, kończ to! Ej! On prawą to ma taką, wiesz, tylko do kuśtykania.
Kumasz, ile by dali za dublet?
Za dublet to ja tego przejmuję całego wtedy.
Strzelony?
Ty, no wędkę im robi. <laughs>
Wydra, lokus i leto.
Aha. Myślałem, że wędki robisz. Kurwa, mówię,
Obronne.
zarzucił od razu, a rozmyśliłem się. Cyk. I cyk, dzięki. Jest byku. Dzięki.
Musi drużyna podejść. Teraz Wiciu, możesz próbować. No, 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 no. Łap, łap, a.
Autograf daj mi zawczasu, chłopie, bo potem się nie dopcham.
Zobaczysz pół roku.
Pół roku? I co?
I mu się odechce.
<laughs>
W piątej lidze to będę ujuzu.
No, będziesz prowadził bojówkę na trybunach. Oj, a co ty? Do Bakusia chcesz skakać. Wiciu. Zatrzymaj.
To na atak. Wyderka? Dawaj wyderka, jak ugramy.
Może coś kliknie w głowie tej by, wiesz.
Zobacz, jest!
Ale. No, procesor.
I druga, druga jest!
Wyższa szkoła robienia hałasu. <laughs> Oj, oj, nie wyszło mu. Zawrotka. Zawraca jak czołg, k***a.
Hej, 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 hej! Brawo, super!
Juuu.
Ścinaj! Przed niego, k***a.
Nie, ej, ole ma linię, ole ma, patrz, kurwa, zobacz to. Uuu, zapewne się poczuł chyba. Bakoś go wyjaśnił tam. No, ale chłopie, on miał tam tyle powietrza. Co palił?
Tomek pokazuje tym paluchem tyle.
Ile?
Tyle spalił.
Tyle spalił, dobra.
I tak jak daje do dołu, to mu zaczyna drżeć. Mówi,
Woda. Woda. Oj, żyła wody.
Oj tutaj. Tu źródełko.
Bo tu wiesz, tak dobrze trawa rośnie przez to, nie? Na gwarancję musisz iść z tym. O, w plastiku? Ej, to słyszałem, że od tego się ślepnie.
No on powinien nosić okulary.
Od tej oazy z plastika tam.
O, to jest.
Bo to wiesz, ona wtedy wzmacnia się smak, jak ona stoi w tym cienkim plastiku, tak przechodzi tym aromatem.
Tu mam oko jak snajper, nie?
No, no.
Prawe. Ale to już ledwo.
A tak ci się nawet nie otwiera do końca, chyba że to ten o.
No.
Nie no, nie otwiera ci się jakoś takie.
A to jest po tej stronie, samej stronie co palu? Może paraliż jakiś dostał.
Ja mam jak
Oj. A, kurwa. Przecież tu ojciec jakby był na jego stronie teraz, to byś kurwa tam, no.
Tam szczupakiem, kurwa, ja bym wpadł szybciej niż piłka tam.
Oleją. Oją. No, ta. W gazecie było, kurwa. Nie.
Koniec meczu zaakcentowaliśmy faulem przed naszym polem karnym. Bakuś chwycił przeciwnika, nie wiem, chcąc mu pogratulować czy coś i mamy rzut wolny. Niby nic takiego, ale patera.
O ja No, dawaj jeszcze jedną, dawaj, dawaj, dawaj. Masz. No właśnie nie wiem, a co zrobiłeś?
No niby go trzymałem. Gościu wbiega we mnie, ja zwykle stoję szeroko, k***a.
Musisz, wężej, wężej.
No strzał, kurwa.
Sędziował w porządku.
No, mi się wydaje, że mecz cały dobrze prowadził. Jak tam?
Bakuś.
Przytkało coś? Troszkę, nie?
Taki był plan.
O, no dobrze, do limitu. Sebuś, jak pobiegałeś chociaż? Widzę, że zadowolony nie jesteś, nie?
No tak, no nie no kurwa nie no, ciężko być zadowolony, nie, przy takim wyniku.
Tak sobie.
No ale tak i tak boli, nie, wiesz, jakby jednak grasz po to, żeby wygrywać, a nie grasz po to, żeby grać, nie?
Niby sparring, nie, ale tak jednak, no, ambicje są, nie? No. Ale dzisiaj widzisz, że dużo jednak indywidualnych błędów. Do bramek prowadziło, więc no.
Bardzo dużo, bardzo dużo.
To była jakaś strata skrzydla, bo tutaj, wiesz, brama, ustawienie.
Ale jest nad czym pracować chociaż, nie? Ty wiesz, sparingi też są po to, żeby...
No, właśnie po to to zjesz teraz.
No tak, tak, żeby w lidze to naprawić jednak, nie?
No, żeby potem... No, sobie lepiej teraz.
Ale tak to co, no też tam przez chwilę przeważaliśmy tak naprawdę, nie?
No.
Wiadomo, że były tam momenty takie, co trochę w cirę dostaliśmy, nie?
Ale to siedzieliśmy przez dłuższy czas, nie? Ale to było tak, że siedzimy, siedzimy, siedzimy i nagle dostajesz cyk kontra.
Ale długo, no. Nawet nie kontra, po prostu za plecy.
No
Dostajesz za plecy piłę i
i dupa. Siemano, przywitać mi się. No, elo, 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 elo. I ba czapeczka, jest czapeczka, będzie noszona.
Jest czapeczka, jest czapeczka, jest, będzie noszona.
No.
Dobra, jak już czapeczka na głowie, to zobacz widzu, kto grał w drugim meczu tego dnia. W bramce numer 1 Naganowski, dalej 4 Grzeszczak, 18 Kuźmiński, 23 Żegleń, 13 Koler, 8 Skupiński, 3 Syrocki, 6 Wojtysiak, 21 Mielcarek, 15 Karaś i 17 Urbanek. Ławka rezerwowych skromna, numer 16 Radek i 20 Olej Olejniczak. A teraz pokażę Ci, drogi widzu, co tamtej Cielczy żeśmy uczynili. Pierwsze trafienie miało miejsce w idealnych warunkach dla Oleja, czyli diabelskim chaosie w polu karnym. On jak to on, pierwsza próba oczywiście głową, a druga z takiej powiedzmy przewrotki. Druga sytuacja miała miejsce za sprawą naszego ofensywnego środkowego obrońcy Łukasza Żeglenia. Akcję zakończył Radek, a o komentarz poprosimy ławkę drużyny przeciwnej.
Nie może tak wjeżdżać. Trzech bez krycia, panowie, kurwa, no.
Jak coś, to ten mecz wygraliśmy 2-0. W kwestii następnego sparingu, no ten będzie mocny, bo zagramy tam z piątoligową Tarnowią Tarnowo Podgórne, która ma swoją przeszłość nawet w rozgrywkach w trzeciej lidze. Na ten mecz pozbieramy wszystkich niekontuzjowanych harpaganów, jakich mamy na stanie i mam nadzieję damy dobre widowisko. Zatem 1 marca o godzinie 14 na Niepodległości 27 w Baranowie będzie co oglądać. No to widzimy się.